Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Co lubi kierowca autobusu miejskiego i chodzi tutaj o zachowania pasażerów. Dziś miejsce drugie, miejsce, które nie występuje aż tak często, żeby zasługiwało na to miejsce, ale z tego względu, że to zachowanie jest bardzo zadziwiające, bardzo niecodzienne i ku mojemu zdziwieniu występuje w bardzo dużej części osób starszych, którzy właśnie takim zachowaniem się posługują. No i tak jak ludzie starsi byli pierwsi, żeby narzekać, no mówić negatywnie o kierowcach, z nimi było najwięcej problemu o przestrzeganiu zasad, tak oni są pierwsi właśnie, żeby tą empatię okazywać, czyli druga strona medalu. A miejsce drugie brzmi podarunki w formie cukierków, czekoladek. Ostatnio nawet dostałem gumę do żucia, nie wiem dlaczego, być może dlatego, że mam nieświeży oddech i starsza pani to zauważyła i dała mi gumę. Być może dlatego. No, dostawałem różne cukierki, herbatniki, no, czasami z dobrej firmy, a wiadomo, że bezalkoholowe. I co ciekawe, to takie sytuacje nie zdarzały się tylko w mieście. Na liniach regionalnych, jak jeździłem, to również dostawałem cukierki. Być może jestem takim fajnym kierowcą, że zasługuję na te cukierki, na te podarunki. No, fajna rzecz, bardzo miło się robi, jak taki pasażer da mi takie słodkości. No i słuchajcie, <laughs> raz odmówiłem, mówiłem, że nie, ja to słodyczy nie jem, tylko 2 razy dziennie czekoladę zjadam, żeby mi słodko było w buzi. No i odmówiłem przyjęcia takiego podarunku. To pani się jeszcze obraziła, że co, ja nie chcę takich właśnie podarunków, czekolad, czemu, dlaczego? No i wcisnęła mi to między fotel, to gdzieś tam wpadło, potem <laughs> musiałem to szukać. No i kolejna rzecz to podarunki w formie mandarynek. To <laughs> przy zbliżających się świętach zimą to była bardzo częsta rzecz. Podarunki w formie jabłek. <laughs> Także tak, to właśnie pasażerowie takimi słodkościami dzielili. Potem uzupełniałem to swoją to w formie kolacji lub śniadania, no jak znalazł. Pamiętam też, że bo często w autobusie ludzie gubią różne rzeczy, no i jeśli znajdziemy takie rzeczy, zgłosimy. Raz taki chłopczyk zgubił misia, No i słuchajcie, postanowiłem zgłosić to do ZKM-u. Ustaliliśmy godzinę odbioru tego misia, no i dostałem od tego chłopczyka wodę i też cukierki w zamian za znalezienie misia, bo to był jego ulubiony miś i przez to, że się znalazł, postanowił mi w taki sposób podziękować. Bardzo fajna rzecz, więc jeśli będziecie pracowali w komunikacji miejskiej, będziecie mili, uśmiechnięci, pomocni, to być może dostaniecie od ludzi starszych, ale nie tylko, podarunki właśnie w formie czekoladek, mandarynek, jabłek, cukierków, gum do żucia na nieświeży oddech. Także no, jest fajnie, no, fajny gest, bardzo mi się podoba i jak zacząłem pracować, to bardzo mnie zdziwiło to zachowanie i szczerze wam powiem, że nie byłem do tego przyzwyczajony, bo nie jestem przyzwyczajony do przyjmowania takich podarunków. No, zazwyczaj sam sobie kupuję słodycze. Także to by było na tyle i wy skomentujcie w komentarzu, czy dajecie kierowcy jakieś podarunki, czy też nie, czy też nic nie dajecie, uważacie, że nic mu się nie należy, on ma tylko jechać, on od tego jest, przecież zarabia za to pieniążki, więc po co mu to jeszcze czekolady i wody i wszystko inne. Także dajcie znać, jak wy to widzicie, czy takie podarunki są miłe według was, czy nie, czy nie powinno się dawać kierowcy słodyczy, być może są zatrute. Też możecie mieć takie zdanie, dajcie znać, co o tym sądzicie i do następnego odcinka.